Kibice, za chwilę waszym oczom ukaże się skład, jakiego jeszcze do tej pory nie widzieliście. Ta drużyna, działając za pomocą spektakularnej siły i niewyobrażalnej agresji, będzie bezwzględna w swoich poczynaniach na boisku. Nie będziemy liczyć się z odczuciami innych. Poza piłkarskimi umiejętnościami pokażemy swoją potężną brutalność. A to wszystko za sprawą tego, że w dzisiejszym odcinku właśnie brutalny skład FUT Champions. Zapraszam, lecimy. Moi drodzy kibice, zanim przedstawię wam ten najbrutalniejszy skład i zagramy sobie nim kilka meczów FUT Champions, to jestem wam winny pewne wyjaśnienia. Otóż jest taki jegomość jak xFlaShx. On do tej pory tworzył właśnie takie niesamowite, dziwne składy, rozgrywał nimi meczyki FUT Champions, no i robił to na swój wyborny sposób. A ja zrobię to po swojemu. Także jeżeli ten film Ci się spodoba, doskonale wiesz co zrobić. Jedna łyżka cukru do herbaty, dwie kanapeczki i wpadam do Ciebie. Ale w sumie zanim to, to przecież pokażę skład i zagramy sobie właśnie tą brutalną drużyną. Zapraszam. Także moi drodzy, poproszę was o brawa i przywitajmy tych, dla których się tutaj dzisiaj spotkaliśmy. Ale dajcie, dajcie głośniej tych brawa, niech chłopaki poczują tę moc, że jesteście z nimi. Proszę bardzo, oto oni, moi drodzy, tutaj na naszym ataku Hugil, który ma na przykład dziewięćdziesiąt dwa agresji. Na prawym skrzydle, no taki można powiedzieć pupilek w naszym składzie, najmniej agresywny, bo tylko osiemdziesiąt pięć agresji. Lamela. Jest też oczywiście nie kto inny jak Sławomir Peszko. Swoją drogą najbardziej agresywny piłkarz na lewej stronie Pearson. Ten gość jest po prostu naszym chodzącym agresorem. To jest wulkan, to co tam będzie się działo w środku pola. Na miejscu moich przeciwników, jakbym go zobaczył, od razu bym robił rage quit. Później Czaka, jest też Perez. Nie powiedziałbym, że on ma dziewięćdziesiąt cztery, patrzycie na gościa, myślisz sobie nie. Ale jak on już wyjdzie na boisko, to z pewnością tak. Na lewej stronie obrony, <laughs> ku mojemu zaskoczeniu, podejrzewam waszemu też, Łukasz Burliga, dziewięćdziesiąt jeden agresji. No jest Pepe, nie mogło go zabraknąć, dziewięćdziesiąt dwa agresji, tu jest Rojo, jest Kolasinac. Ozil coś wie na temat jego agresji, co tam się działo. Marwan Fellaini, Samaris, Cordoba, Soares, Garner, Diego Costa i Vidal. Także moi drodzy, już dosłownie za chwilę poznamy pierwszego rywala FUT Champions, ale zanim to, zanim to, no to przecież jak jest FUT Champions, to jest liga weekendowa, jak jest weekend, to są też normalne meczyki. Ha! A dosłownie kilka godzin temu na kanale Betclic Polska pojawił się najnowszy film, na który serdecznie Was zapraszam. Tutaj pojawia się odnośnik, a tam ja, Futrol United, zdradziliśmy swoje najlepsze, idealne typy właśnie na nadchodzące mecze Real Madryt kontra Atletico Madryt, Tottenham kontra Manchester City i Leicester kontra Chelsea. Mały spoilerek, proszę bardzo, zobaczcie troszeczkę, co tam się dzieje.
Wiem, że taki dowcip z ust kogoś takiego jak ja jest nie na miejscu, ale no stało się.
Yy, okidoki, to lecimy.
O jaki dowcip chodzi i jakie są dokładnie nasze typy na te spotkania? Tego już dowiecie się na kanale Betclic Polska, gdzie serdecznie Was zapraszam. A już teraz poznajmy pierwszego przeciwnika. Tylko żeby nie było, żadnego meczu FUT Champions nie było rozegranego, jak widzieliście. Tutaj chciałbym tylko jeszcze nadmienić, że każdemu z tych moich jegomości zmieniłem wytycznych na to, żeby agresywnie przechwytywali piłkę. Bo jak ma być agresja, brutalność, to musi być w każdej postaci. Pokaż, panie, jaki masz skład. Solidna jedenastka, ale taki Lenglet będzie wystraszony. Taki Dembele, <laughs> panie, to już w ogóle. Co tu się będzie działo? Co tu się będzie działo? To się zaraz przekonamy.
Proszę bardzo, atakujemy, naciskamy, wślizgami, jeździmy od samego początku, nie ma to tamto.
Ależ ta piła chodzi tu. Aj, już tam pierwszy wślizg. Drugi wślizg. Nie daj, nie daj mu, nie puść go. Dobrze, dobrze, twardo trzeba. Nie będzie mi jakiś Aubameyang pokazywał, co on potrafi z piłką, bo mnie nie interesuje, co on potrafi z piłką, bo on nie będzie miał piłki przy nodze. Nie, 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 nie na mojej zmianie. Nie ma! Co mi tam wywala zawodnika? Nie ma! Nie ma. Oj, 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 jest niebezpiecznie, jest niebezpiecznie, jest niebezpiecznie. Tracimy pierwszą bramkę. Ale tego, czego nie można nam odmówić, to zdecydowanie brutalności i agresji. Dobrze, ależ tu przyjęcie Perez. Graj na Grosika. Nie na Grosika, Boże, na Peszko. Grosik to przecież zmienił klub, ale nie trafił do nas, tylko trafił do West Bromu. Spędzają się skrzydłem przeciwnicy. Nie ma. Nie ma, panie, gdzie? Ależ tu piękne rozegranie teraz. Co oni zrobili? Pearson! Pearson! Za daleko wypuścił piłkę! Peszko nie dobija, ileż to była sytuacja, okazja do tego, żebyśmy wyrównali w tym spotkaniu. Nie ma! Wślizg! O to chodzi! No, moi drodzy, to po co się tutaj spotkaliśmy, ewidentnie się dzieje. Są wślizgi, jest agresja, ale niestety też jest niepomyślny wynik, chociaż są okazje, są okazje. Może spróbujmy coś zmienić. Zmienimy na te drugie czterdzieści pięć minut. Nie ma! Dawaj mnie to, nic nie było, panie sędzio! Żółta kartka kolejna, nie wiem, który już to kartonik. Tym razem Polak, rodak, Łukasz Burliga. Polak. Polak, rodak, ależ on walczy, ależ on mi się podoba, ten chłopak. Oj, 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 tu sytuacja, oka- ależ się to niefortunnie odbiło do nas, ale spalony! Jednak tutaj brutalność dawała sobie znać, bo tam nie wiedział, jak się zachować, nie przypilnował swojej pozycji. Oj, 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 tu Luka, Luka, Luka. Jaki rzut karny! Jaki rzut karny! Jak Rojo nie faulował! Jak Rojo nie faulował, panie sędzio kochany! Jakim cudem to jest jedenastka? Ale my to bronimy. Osman Dembele, w prawo, w prawo! W prawo broniona jedenastka! Tak jest, brutalność daje o sobie znać również w polu karnym. I wyjazd, i wybicie, i lecimy z kontrą. Oj, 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 oj.
No niestety. Z rzutu karnego straciliśmy, ale Sissoko ukąsił nas z gry. Pięknie teraz. Pięknie teraz. Costa, wychodzą dwóch na jednego. Dwóch na jednego. Musi podać, musi strzelić. Nie trafił! Nie trafił Vidal na pustą bramkę patelnię wyłożył mu Costa. A on co? A on nic, bo on tylko do fauli. On tylko agresja. Czy państwo to widzieli? Państwo też byli świadkami tego samego co i ja. A mój przeciwnik rozpędza się z kolejną akcją, kolejną kontrą. trzy do zera, ależ to sami sobie jesteśmy winni. Mógł być kontaktowy gol. Mogła być bramka na dwa do jednego. Ale Vidal chce innego scenariusza. On chce walczyć w tym spotkaniu. On chce to robić dalej. I co to było? Co, co tam się dzieje? Strzał! Bramka! Cóż za niesamowity festiwal błędów, wylewów, ale nasi zawodnicy dzięki swojej niesamowitej agresji, brutalności wykorzystują sytuację, a to wszystko za sprawą Diego Costy, który znalazł się w odpowiednim czasie, zrobił to, co do niego należało, strzelił honorową bramkę na trzy do jednego. Walczymy dalej, nie składamy broni, proszę bardzo, lecimy. Brutalne wejście, ale o to chodzi, po to się tutaj spotkaliśmy. Przyznajcie, po to tutaj wszedłeś, żeby właśnie zobaczyć tą brutalność. Luki takie. Wyjdź bramkarz, wyjdź bramkarz, wyjdź bramkarz! Bramkarz! Ależ niestety po co bramkarz wychodził? cztery do jednego. Moi drodzy, no, po, trzeba przyznać, emocjonującym spotkaniu, jednak dość niefortunnie ulegliśmy cztery do jednego. Były okazje, żeby ten mecz zakończył się inaczej, ale no nie tym razem. Miejmy nadzieję, że drugie spotkanie będzie na naszą korzyść i będzie to wyglądało dobrze. Ale jeżeli chodzi o to, na czym mi zależało, brutalność, trzeba przyznać, jest na swoim miejscu. Zgadzacie się ze mną? Dajcie znać w komentarzu. A tymczasem poznajemy skład drugiego przeciwnika. Kogo tam masz? Kim jesteś? Cracovia K Z M, czyli prawdopodobnie, raczej na pewno gramy z Polakiem. Liga Angielska. Bardzo szybko, ale u nas jest bardzo agresywnie. No i zobaczymy, co okaże się lepsze. Szybkość czy agresja? Sławomir Peszko, cyk. Peh, Sławek Peszko tu robi z zawodnikami co chce drużyny przeciwnej. Tu podanie, strzał! Ależ słabo, Hugil, przyłóż się, przyłóż się, a strzelisz bramkę w tym spotkaniu. Ślizg, cyk, pięknie, o to chodzi. Dojdź, dojdź tam, agresja, agresja, Łukasz, bardzo dobrze, króciutko tam z Salahem, króciutko. Żółta kartka, co z tego, ale to nawet Pearson był ten nasz najbardziej agresywny, no i o to chodzi, już myślałem, że to Polak Rodak, ale na niego też pewnie przyjdzie czas jeszcze w tym spotkaniu, żeby zobaczył żółtą kartkę. No, nic nie było, nic nie było, to jest po prostu taka twarda gra, panie, nie rozkładaj rąk. Wędruje tutaj od nogi do nogi, jednego zawodnika do drugiego. Rzut karny, rzut karny, strzał, nie ma, dobitka. Bożeż ty mój, co to była za okazja. Panie kochany, panie kochany, graj na Sławka, Sławek, podaj, podaj, strzał. Tak To jest jeden, jeden, jeden do zera, czterdziesta trzecia minuta, Jordan Hugill, jeden do zera, najbrutalniejszy skład prowadzi FUT Champions i co? I można, ależ to w końcu się udało. Tyle było prób, ale no nie można się poddawać, trzeba robić swoje. Oj, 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 tu takie jakieś... Oj, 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 oj. Jeden do jednego. N'Golo Kante. Kto by się spodziewał, że ten mały uśmiechnięty Francuz potrafi tak sfinalizować akcję, a jednak się udało. Zobaczmy, tu za dużo miejsca, mój biegł, już tam chciał coś robić, ale no fantastyczne, wręcz perfekcyjne wykończenie francuskiego pomocnika z Chelsea i jeden do jednego. O. I wślizg. Tak jest, nic nie było, nic nie było, wstawaj, nie udawaj. Zobaczmy, czy to nie za słabo. Lamela już się odchylił w ostatnim momencie i nic z tego. Niepotrzebnie ruszałem tą drugą gałką. Było nie ruszać, było mówione nie ruszać. Teraz idą, piękna piłka do Kosty. Piękna piłka do Kosty, Costa, Costa! Nic z tego, nic z tego. Co? Jaki faul? Jaki faul? Za to, że co? Za to, że on jest bardziej agresywny? Zobaczmy, Zane, Zane. Aj, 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 aj. Dwa do jednego z rzutu wolnego. On trafił, ja nie trafiłem. I on prowadzi, ja przegrywam. Leroy Sané, siedemdziesiąta dziewiąta minuta. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Całkowicie nasz blok defensywny podupadł. Leroy Sané na przestrzeni trzech, czterech minut dwie bramki nam pakuje z jeden do jednego z meczu, który mieliśmy pod kontrolą. My przeważaliśmy, stwarzaliśmy sytuację. FUT Champions, moi drodzy, FUT Champions. Dobrze. Costa, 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 Costa. trzy dwa, osiemdziesiąta siódma minuta. To jeszcze może się wydarzyć, to jeszcze może się stać. Wystarczy twoja łapka w górę. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybujesz, no wiesz o co chodzi, to teraz to właśnie zrób. A my tymczasem lecimy dalej, aż mi się język plącze z wrażenia. To jeszcze nie jest koniec emocji w tym spotkaniu. trzy do dwóch, on już będzie grał na czas. Tak się nie robi, mój drogi. Tak się nie robi. O nie, no naprawdę, no nie, no to jest poniżej jakiejś godności człowieka. Jak tak można, jak tak można? Koniec. Sędzia to zakończył. Moi drodzy państwo, co tu się działo? Co tu się działo? No takiego przeciwnika to ja nie pozdrawiam, jak ktoś tak gra. No albo gramy i się bawimy do końca, albo później się robi takie rzeczy. No ja nie pochwalam takiego zachowania. Takie życie, ale to, czego nie można odmówić, brutalności, emocji. No byliśmy, nie pokuszę się o to stwierdzenie, dużo lepszym zespołem, dużo więcej sytuacji, ale ostatecznie, jak to bywa właśnie w przypadku FUT Champions, to mój przeciwnik okazał się zwycięzcą. Życie. I cóż, moi drodzy, brutalny skład rzeczywiście okazał się brutalny, dawał z siebie wszystko, emocje były wielkie, bramki, nawet nie spodziewałem się, że tak będzie wyglądać gra takimi panami, no umówmy sobie to szczerze, ja też mam umiejętności No, gdzieś tam. Ale jeżeli ten odcinek wam się spodobał, wiecie co zrobić. Herbatę, jedną łyżeczkę cukru, dwie kanapeczki. Ja wpadam i koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakiego chcielibyście typu właśnie kolejne odcinki, jakim składem spróbować się FUT Champions i w ogóle czy coś takiego w moim wykonaniu również wam się podoba. Czekam na opinię, czekam na komentarze. No i na dziś to wszystko. Wam życzę szczęścia, powodzenia w FUT Champions i widzimy się już w najbliższą niedzielę o dwunastej. Mam nadzieję, że będziecie, bo ja będę na pewno. Do zobaczenia, cześć!
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.